Witaj na kanale Sembot. Dziś pokażemy, jak dostosować plik produktowy do dowolnego kanału marketingowego, gdzie można wykorzystać feed wyjściowy z Sembot. W panelu konta Sembot wejdź w zakładkę Feed. W zakładce tej znajdziesz swoje feedy wejściowe i wyjściowe. W dolnej sekcji Output Feed kliknij w przycisk Add New Output Feed i wygeneruj feed wyjściowy. Podczas generowania pliku wyjściowego w pierwszej kolejności wybierz kanał, dla którego chcesz plik wyjściowy wygenerować. Każdy z tych kanałów może mieć inny schemat pliku wyjściowego. Możesz skorzystać z wyszukiwarki, aby znaleźć dany kanał lub wybrać go ręcznie. Zacznijmy od najpopularniejszego kanału Google. Możesz również wybrać typ platformy, na przykład Marketplace. W kolejnej wyszukiwarce wybierz kraj. W drugiej sekcji znajdziesz mapowanie, czyli po prostu templatkę dotyczącą specyfikacji konkretnego kanału, który wybrałeś w pierwszym kroku. Możesz go od razu zaakceptować lub edytować. Aby zedytować template, kliknij przycisk Customize Schema. Teraz możesz podejrzeć, w jaki sposób Twoje produkty mogą być przypisane do poszczególnych atrybutów. Po lewej stronie znajdziesz nazwy atrybutów w pliku wejściowym, a po prawej stronie możesz ustawić, jak taki atrybut powinien wyglądać w Sembocie, aby odpowiednie wartości trafiły w odpowiednie pola. Możesz edytować dowolne pole lub je usunąć, klikając w ikonkę kosz, która znajduje się po prawej stronie. Kiedy template będzie już gotowy, kliknij przycisk Next Step i dokończ generowanie pliku wyjściowego. Wróćmy jeszcze raz do zakładki z wszystkimi kanałami. Masz tutaj możliwość stworzenia indywidualnego pliku w C S V. Następnie znajdziesz tu poszczególne kanały, dla których chcesz plik wyjściowy wygenerować. AdRoll, Allegro, Ceneo, eBay, Instagram i wiele innych. Dotrzyj ze swoimi produktami do jeszcze większej liczby kupujących. Dzięki integracji z porównywarkami cen, sieciami afiliacyjnymi, marketplace'ami i nie tylko. Nie znalazłeś wymaganej integracji? Nie martw się, ponieważ Sembot umożliwia tworzenie dowolnych formatów. W razie potrzeby dodamy integrację specjalnie dla Ciebie. Pamiętaj, że każdy z tych kanałów ma swoją specyfikację pliku produktowego, a Sembot te pliki produktowe przerabia na zgodny ze specyfikacją danego kanału. Jeśli natomiast chcesz stworzyć indywidualny plik, który nie bazuje na żadnym z poniższych schematów, możesz skorzystać z opcji Blank File. Stwórzmy zatem taki przykładowy plik. Wpisz w lewym polu I D, które nazwiesz w dowolny sposób. Kliknij w prawe pole, otworzy się pole, w którym wpiszesz nową nazwę. Teraz dodaj kolejny atrybut, klikając w ikonkę koła zębatego po prawej stronie. Następnie kliknij Add New Attribute.
Możesz również dodać tak zwane zagnieżdżenia, czyli elementy, które znajdują się w środku innego atrybutu, na przykład I D, które występuje w plikach Ceneo lub też w aplikacji typu Trade Tabler. Kliknij zatem w ikonkę koła zębatego po prawej stronie, wybierz opcję Add Child Element. Jest to przypadek, który nie jest często wykorzystywany, ale dzięki Sembotowi jesteś w stanie stworzyć całkowicie indywidualny szablon, który wygenerujesz potem w pliku X M L. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Zasubskrybuj kanał Sembot, jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami o naszych rozwiązaniach marketingowych i nowinkach ze świata technologii, performance marketingu i A I. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.